Cześć, ja jestem Pathmage, witam was w Infestation Survivor Stories. E, chciałbym dzisiaj wam pokazać, jak wygląda P V P właśnie w Infestation w cudnym miejscu, jakim jest Trailer Park. Tylko muszę sobie wybrać jakąś broń. Coś żałosnego, żeby mi nie było szkoda. E, muszę też przyciszyć grę. I tą muzykę zdecydowanie też. A, inwentory. Co by tu sobie wziąć do inwentory? Zastanówmy się, czego mi nie szkoda. Mossberg jest okej, tylko że kurczę... Hmm, moja Magnum nie, <laughs> z tym na pewno nie pójdę. Mm, Mossberg byłby okej, tylko że na dystans, jakbym z kimś miał się tłuc, to jest to słaba opcja. M cztery nie chcę tracić. A K M K. O, pójdziemy za A K M-ką. A K M-ki mi jakoś mocno nie szkoda, więc będzie ok. Weźmiemy sobie jeszcze latareczkę, żeby lu-, ludzi bić po łbie. Mam nadzieję, że jest dzień, a nie jakaś noc, bo będzie słabo, zaświ-, sła-, słabo będzie się widzieć, co się będzie działo. Ja wbiję sobie na o, piątkę. Ostatnio, chwilę wcześniej jak grałem, zanim zdecydowałem, żeby dla was nagrać, to wszedłem sobie tam cz-, na czwarty serwer, tak strzelam do kolesia na środku. Strzelam, strzelam. Koleś miał mnóstwo D X-ów, jak się potem okazało. Odwrócił się, strzelił mi heada. Tak patrzę, e, you were slain by Z X. I takie, o, ty Z X, ty kurde gnojku. Jeśli nie wiecie, Z X to jest, e, streamer angielski chyba, e, War Z. Całkiem porządny, tam się okazało, że miał przy sobie pięć V S S-ów, miał przy sobie czterdzieści D X-ów, bo mu tak wydropiły z kolesia. Więc całkiem nieźle. No mówię, całe P V P teraz takie największe odbywa się w jednym miejscu, w Trailer Parku. Jest duża szansa, że zginę tam tutaj chwilę, ale mam nadzieję, że film będzie wam się podobał. Mm, mnóstwo tu teraz wszędzie barykad, mnóstwo tutaj jest innego typu pierdół, ale jest fajnie. Jest to jedno z fajniejszych P V P, jakie ja grałem, bo jest szybkie, bolesne, dlatego się bierze gówniane bronie. Ewentualnie coś zdobywa już na miejscu, ale jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Ostatnio tak zalogowałem się, gdzieś tam mnie zalogowałem, się zespełniłem i przede mną leży bizon. Dobra, podnoszę szybko tego bizona i taki i, i logaucik, więc można też się tutaj na, nachapać fajnych broni czasem. Głównym miejscem do zdobycia to jest ten domek tutaj. Często ludzie tam się usadawiają, barykadują ze wszelkich możliwych stron. Zabicie takich skubańców jest cholernie ciężkie.
No, to oczywiście też pojawiają się tutaj cheaterzy, tak, lecący na aimbocie, lecący na noclipie, już dwóch takich spotkałem inteligentów. Ale WarZ, przepraszam, nie WarZ, Infestation jest świetną grą. Na początku wydawało mi się, że taki średniaczek, no co trzeba, tu coś, tu coś, trzeba zdobyć żarcie, jakąś broń. A teraz naprawdę tak się wciągnąłem, bo w ciągu ostatnich dwóch tygodni, to znaczy dokładniej półtora tygodnia przegrałem jakieś czterdzieści trzy godziny, czterdzieści cztery. A dobra, wejdziemy sobie tutaj do busika. Mam nadzieję, że w ogóle ktoś tu jest. Nie będzie żadnego faila. E, latarka, myślałem, że znajdę jakiegoś base... Lol, Kruger mini clip? Okej. Mnie się podoba. Mm, no nie będzie faila, że tu pusto będzie. O, o. Skąd? Skąd ten ktoś strzelał? No nie, nie zwróciłem uwagi. Ale to chyba było do mnie. Strzelanie. Dobra, spierdzielamy, spierdzielamy. Wow! Widzę go. Padł. Padł, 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 padł. Kurde, tylko że tu jest spis do ludzi, boję się iść po lód. Ale dobra, trzeba iść po lód, trzeba iść po lód. M cztery, bardzo fajnie. Średni plecak, anty... O, Boże, miał leki, zajebiście, zajebiście. A... Jak oni tu napieprzają. I widzicie, na serwerze jest... O kurde, już dwadzieścia dziewięć osób. O, szybko spierdalamy, spierdalamy, tam jest koleś. Kurwa, tu wszędzie są ludzie. Boże, ale mam zeza. I kurde, amunicja mi się skończyła. Boże, mam takiego zeza, że to jest tragedia. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, mam dziewiętnaście naboi w M cztery. Może kogoś zabiję. Nie wiem, czy ja zabiłem tego kolesia, czy ktoś mi zabrał fraga. Ja mam mało F P S-ów strasznie. Na streamie bez problemu mogę streamować, mam powyżej trzydziestu, teraz mam dwadzieścia osiem. Mam nadzieję, że nie będzie wam to zbyt... że nie rzuci wam to się jakoś mega w oczy. O, fuck.
Ja pieprzę. No i właśnie tak wygląda P V P w Trailer Parku. Krótki film. Kogoś chyba zabiliśmy, no ale zobaczymy, czy ja go zabiłem. Czy straciłem coś? Tylko pustego A K M-a, więc jestem na plus. Się znaczy nie, dobra, inaczej, nie jestem na minus. Tak, zabiłem jednego kolesia. Czyli jest okej. Ogólnie no, tutaj mam postać do lutowania, bardzo fajną... A. Bardzo fajna rzecz jest, że właśnie pokazuje mi, gdzie są moje postacie. O, tą, tą do lutowania chyba idę teraz do safe zone od niej rzeczy. Mm, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie więcej materiałów z WarZ, to piszcie. Zachęcam was do komentowania, subskrybowania. Mm, jeśli chcecie też więcej WarZ, to zapraszam na streamy. Ja teraz postaram się zacząć tak jakoś częściej streamować WarZ. Link do Twitcha znajdziecie u dołu. To byłoby na tyle, na razie.